O, tutaj mamy mnichy. Bardzo dużo głośnych mnich.
Tak, to mamy mnichy nizinne. To są papugi, od których wzięła się moja fascynacja mutacjami, mutacjami kolorystycznymi papug. No to są papugi, które budują gniazda w naturze, potrafią naprawdę, naprawdę fajne, duże konstrukcje wybudować.
Mhm. Zawsze takie głośne?
Jak coś je niepokoi, to tak. Sądzę, że w tej chwili akurat tutaj kamera, kamera powoduje ten alarm.
To może już nie będziemy niepokoić, przejdziemy dalej.
Jasne. Tutaj mamy sroki iberyjskie, czy też sójki iberyjskie. To są takie stosunkowo małe, krukowate. Mam nadzieję, że jak pójdą w lęgi, to, to też będą wolnymi lotnikami. No, na dole są wieloszpony szare, takie najpopularniejsze z wieloszponów. One mają cudne, cudne pióra, tam różne fajne ozdoby można z nich robić.
Ja ci jedną kradnę.
Nie ma problemu, nie będzie trzeba kraść, dam chętnie.
<laughs> Super. Dobra, idziemy dalej do Aleksandret. Także tak, mamy nasze Aleksandretty. Co nam powiesz ciekawego o Aleksach?
No ja mam akurat tutaj tylko um, aleksandrety w mutacji kolorystycznej głowa-ogon, czyli że samce mają, y, mają jasną głowę i jasny ogon. Y, No to są generalnie ptaki hodowlane tutaj u mnie, no wrednawe są, jak są oswojone. Szczególnie samice mają taki swój charakterek. No i, no i w sumie.
A będą latać wolno, czy one raczej niekoniecznie?
To znaczy one nigdy nie będą, no bo one są nieoswojone. yy, Ale z oswojonych, tak, mam teraz jednego wolnego lotnika, yy, który jest właśnie też, też w tej mutacji. Yy, I, i dwa młode mam na odchowie, też są w planach, że, że będą latać.
No dobra, super. Idziemy dalej. To co tutaj mamy?
Tu mamy syczka. On pochodzi z hodowli w Czechach. Syczek to jest sowa, która występuje u nas w Polsce w naturze. Jest maleńką, maleńką sową i nawet w wolierze często ludzie tu przechodzą i jej nie zauważą po prostu. No, no, w naturze tym trudniej jest ją zauważyć, bo ona po prostu wygląda jak kora.
To tutaj mamy takiego troszeczkę przyrośniętego zimorodka.
E, tak, to jest kukabura chichotliwa. One pochodzą z Australii. E, to są drapieżniki. Wiele osób się dziwi, no bo tak, tak one wyglądają tak mało drapieżnie. E, ale to są takie naprawdę drapieżniki. E, upolują właściwie wszystko. Któregoś razu nawet tu wszedł, e, wszedł zaskroniec. E, no i upolowały nawet zaskrońca. E, bardzo lubią ryby, myszy, kurczaki, także no tak. No i wydają fantastyczny dźwięk. Tutaj wiele osób przychodzi i czeka bardzo długo, żeby, żeby, się, żeby tylko się odezwały, no bo chcą nagrać. No to jest coś takiego, trochę jakby się śmiały, trochę jakby małpy krzyczały. Bardzo, bardzo fajne ptaki.
No mi się jeszcze nie udało słyszeć, ale jeszcze trochę tu będziemy, może się uda.
Tak, rano bardzo często się odzywają. Tak jak koguty pieją, tak one sobie się śmieją. Tak,
O to ja nie dam rady, ja wstaję za późno. <laughs> Dobra, i jeszcze mamy ostatnią wolierkę. Znaczy przedostatnią, z, ostatnią w tym, <laughs> w tej alejce.
tak, w tej alejce.
A tutaj mamy zwierzę, które zna każdy fan Harry'ego Pottera.
Tak, tu mamy puchacze śnieżne, albo inaczej sowy śnieżne. To są o tyle ciekawe sowy, że z wyglądu właściwie od razu można poznać samca i samicę, co nie jest wcale u sów takie oczywiste. Samice są ciemniejsze, mają takie plamki przez całe życie, a samce z biegiem czasu są coraz jaśniejsze, aż potem się stają właściwie całkiem białe. No to są takie sowy, które gnieżdżą się na ziemi, robią sobie gniazdo właśnie na ziemi, w żadnych dziuplach. No i No i są temperamentne. Jak już, jak już są dorosłe, to naprawdę, szczególnie samice, to tak potrafią pokazać pazura.
Mhm. Bo tutaj mamy samca i samicę, prawda?
Tak, to jest parka. Mhm.
I co, czekasz na jakieś młode?
No, jeszcze samiec jest za młody. Samica już by mogła myśleć o, o młodych, ale, ale samiec jest jeszcze za młody, więc no jeszcze troszkę poczekam.
A trening sów planujesz?
O, tak, jak najbardziej. Mhm.
No, ty będziesz wszystko trenuje, patrz. <laughs>
Ja chciałabym.
Dobra, idziemy dalej.
Nasza ostatnia wolierka. E, mamy tutaj konury słoneczne.
Tak, to są konury słoneczne, najładniejsze z konur, chyba najbardziej też z konur znane. No i strasznie rozdarte. No i one były dla mnie sporym zaskoczeniem tutaj, jeżeli o wolierę chodzi, bo o dziwo nie zniszczyły roślin. I to są tutaj w wolierze, są dzicy rodzice właśnie tych wolnych lotników, którzy, które, które tu latają.
Mm, a planujesz więcej takich konur wolnych lotników?
Tak, chciałabym, no ale to zobaczymy jeszcze z biegiem czasu, ale, ale tak, myślę, że bym chciała mieć taką grupkę, no kilku sztuk przynajmniej.
Mhm. Tutaj w ogóle koło nas się pałętają jeszcze wspaniałe kury ozdobne. Powiedz mi, jakie tutaj mamy y, odmiany?
Te duże to są kochiny. To jest taka moja ulubiona rasa jeszcze od, od dziecka. Się nią, się nią zajmowałam. No jedna, jedna z największych ras kur. Te biało-czarne to są Lakenfeldery. To jest kura nioska w sumie, tylko w takim ładniejszym kolorze. Są też kochiny karzełki, są szabo, no i w sumie skór, skór by było tyle.
A to Kamila, jakie masz gołąbki?
No w tej chwili mam kilka ras. Są mondajny, takie, takie właśnie duże tutaj, naj, największe, najpotężniejsze. Są loczki, moja ulubiona rasa od, od dziecka, miałam ich kiedyś bardzo dużo. I nie, wbrew temu, co się mówi, całkiem nieźle latają, nie są okaleczone tym, że mają takie lokowane skrzydła. Są murzyny, są, są kingi, są no jeszcze kilka, jeszcze kilka ras, no ale raczej ostatecznie zostanę przy samych loczkach, żeby one się nie mieszały między sobą, nie wychodziły jakieś tam mieszanki.
Mhm. E, poza ptakami coś jeszcze na tym zobaczysku możemy znaleźć?
Tak, tutaj kicają sobie tak, tak luzem różne króliki. No tych królików jest w tej chwili około dziesięć sztuk. E, I za jakiś czas, jak będzie skończone oczko, dojdą jeszcze nutrie, będą sobie pływać, pływać w wodzie i, i myć warzywka.
Mm. No to się szykuje jeszcze tutaj dużo rzeczy w tym zobaczysku, co?
No, co tam, co tam będzie ten, będzie pasować akurat do, do tej ekipy, żeby, żeby z sobą współgrało, no to, no to tak, to będzie.
A mi tutaj konura, o! Jak zwykle, nie? Te małe skubańce. E, no dobrze, moi drodzy. E, zrobiliśmy sobie wycieczkę po zobaczysku. Serdecznie ci dziękuję, Kamila, że się podzieliłaś z nami e, tym wspaniałym miejscem.
No ja dziękuję za wizytę.
E, także moi drodzy, e, wpadajcie, zobaczcie, jak Kamila ze zwierzakami sobie tutaj funkcjonuje. Jest naprawdę <laughs> Jest naprawdę fajnie. Jak macie jakieś pytania, to jak najbardziej możecie pisać. E, mm, w każdym razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za e, wycieczkę. E, Zapraszam do subskrybowania, zostawiajcie komentarze, dawajcie znać, jak się podobało i widzimy się za tydzień.